Kochani, kochani, dziękuję za tą możliwość, że znów zjawiłem się w tym najpiękniejszym mieście na ziemi. Kolbuszowa to wspaniali ludzie o wielkich sercach. Zresztą było widać ostatnio przy akcji Uśmiech od Mikołaja, gdzie społeczeństwo wasze, waszego miasta, przedsiębiorcy oddali praktycznie wdowi grosz. Przepiękna inicjatywa, gratuluję. Mogłem wspólnie dotrzeć do osób potrzebujących. I cóż, zdrowych, wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku życzę wszystkim mieszkańcom Kolbuszowej, powiatu kolbuszowskiego, całej pięknej Polski. Myślę, że spotkamy się za rok. Do zobaczenia. Pozdrawiam Was, kochani. Pozdrawiam. Ho, ho, ho.